Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale omówię wam troszeczkę o nowym update'cie, który wprowadził nowy sezon 6 rozdziału drugiego i na komputerach ważył on ponad 11 GB. Wprowadził on wiele zmian, ale jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu to zostaw łapkę w górę, tak aby podbić statystyki tego filmu oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął was żaden news na tym kanale. Ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Tak więc dzisiaj o 5:30 nad ranem została dodana wielka aktualizacja 16.0, która przyniosła nam bardzo wiele zmian. Do gry Fortnite zostało dodane kilka nowych miejsc na mapie. Jedną z tych miejscówek jest Iglica. To coś w stylu nowej agencji. Chronią jej pomagierzy, co oznacza, że jest tam boss. Niestety jeszcze wam nie powiem, jaki to jest, ponieważ nie zdążyłem tam być. Została też połączona już druga miejscówka na mapie, czyli Koloseum i Farma Furii. Już chyba widzicie przed oczami wszystkie moje gameplaye w tym sezonie. Poza tym, po wejściu do gry będziemy mogli wziąć udział w evencie jednoosobowym. Oprócz tych zmian, to ten sezon powrócił do nas z fabułą sprzed 10 sezonów, czyli sezonu 6 rozdziału 2, czyli m.in. Kevinem. W tamtym sezonie za setny level karnetu bojowego w Battle Royale mogliśmy otrzymać skina wilka z paroma, nawet parunastoma edycjami stylu. Fortnite do nas powraca z tym, ale nie skinem, a nowymi żywymi istotami. W grze mamy rybki, świetliki, a teraz mamy nawet wilki, żaby i kury. Możemy je znaleźć w okolicach leśnych. Prawdopodobnie, gdy je zaatakujemy, to będą nam zabierały 10 punktów zdrowia, tak samo jak świetliki. Ale możemy je też oswoić, na przykład tak samo jak łuporekina. Warto tu też zaznaczyć, że nie będą one nam zabierały osłony, a punkty zdrowia. Do gry zostanie dodane kilka całkowicie nowych karabinów i strzelb. Powróciła także wolna strzelba, czyli spas. Dajcie znać, czy jesteście zadowoleni. Ja tak szczerze mówiąc się trochę smucę, ponieważ usunęli strzelbę dźwigniową, a naprawdę zdążyłem polubić tą pompę. Tam, gdzie wcześniej była pustynia, to teraz jest tam nowy biom, coś w stylu skalistej mesy z Minecraft i z drzewami ze Stark Industries z czwartego sezonu. Oczywiście w trakcie tego sezonu będzie jeszcze kilka aktualizacji, które na pewno dodadzą nam dużo nowości. Podczas tego sezonu do gry trafi kilka nowych pakietów. Jednym z tych pakietów będzie Starter Pack z sezonu 6, który będzie zawierał skina z dwoma edycjami stylu, plecak, kilof oraz 600 fałdolców. Oprócz tych zmian, to za zwycięstwo w meczu otrzymamy parasolkę. Jej wygląd macie obecnie na ekranie.
Jest spoko i ma 7 czerwonych światełek, co nawiązuje do siódemki, o której informowała nas przełożona agenta Jonesiego 3 grudnia ubiegłego roku. Wpadnijcie na kanał Guciosa i dobijcie mu tam 50 subskrypcji i dajcie znać, czy wy już macie tę parasolkę i czy wam się podoba. I na sam koniec tego odcinka zostawiłem dla was karnet bojowy sezonu 6 rozdziału 2, który możemy zakupić w cenie 905 CV dolców. Teraz pokrótce wam go przedstawię, więc jego wygląd zaraz wam wyświetlę na ekranie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki do góry, tak aby podbić statystyki tego filmu oraz subika na kanale, polecimy po 300 i oglądajcie.